W każdym człowieku, w każdym z nas jest naturalne pragnienie wielkości. Czy Jezus na to się zgadza? Tak, jak najbardziej. Chcesz być wielki, ale w taki sposób, jaki proponuje ci Jezus.
Gdy Jezus przyszedł do pewnego domu przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. A oto zjawił się przed nim pewien człowiek chory na wodną puchlinę. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił. A do nich rzekł: Któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz, nawet w dzień szabatu? I nie mogli mu na to odpowiedzieć. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: Jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, rzekł: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych.
Mieliśmy okazję się temu przyjrzeć. O, można przejrzeć odcinki wstecz, jeśli ktoś tego nie widział. W trzynastym rozdziale kobiecie, która jest pochylona, nie jest w stanie się wyprostować. Patrzyliśmy na to, jak to symbolicznie pokazuje jej stan ducha. I teraz mamy chwilę później, na początku czwartego, czternastego rozdziału Łukasza, okazję zobaczyć człowieka chorego na puchlinę wodną i to znów jest symboliczne. Znów nam pokazuje coś, co jest stanem ducha również tego człowieka, a może nie tylko tego jednego pojedynczego człowieka.
Znów mamy do czynienia z tajemniczą chorobą. Nie wiemy dokładnie, o jaką chorobę tutaj chodzi, ale efektem jest to, że człowiek jest w jakiś nienaturalny sposób spuchnięty, być może niewłaściwe funkcjonowanie nerek, być może woda zatrzymana w organizmie, jakieś nienaturalne, potworne spuchnięcie, które, jak za chwilę zobaczymy, symbolizuje również stan ducha ludzi szukających wielkości w sobie samych, szukających wielkości na sposób ziemski. Jezus zauważa tę chorobę, odnosi się tutaj również do tych, którzy są przy nim, do faryzeuszów, pobożnie przeżywających dzień szabatu w synagodze, z zapytaniem o możliwość uzdrowienia takiego człowieka w szabat. Nie otrzymuje jednak od nich odpowiedzi, to pokazuje właśnie ich ogromne zamknięcie, niechęć do Jezusa, niechęć otwarcia się na Bożą prawdę. I Jezus, nie oglądając się na ich reakcję, uzdrawia tego człowieka, przywraca go do zdrowia i pozwala mu normalnie funkcjonować właśnie w społeczności bez jakichś większych problemów związanych właśnie z jego funkcjonowaniem i również z jego wyglądem. Ale cała ta scena staje się takim początkiem do rzeczywistości o wiele głębszej, ukazującej bowiem faktyczne zachowanie pobożnych faryzeuszów, którzy będąc na uczcie starają się podkreślić wartość samych siebie, znajdować sobie miejsca bardzo szczególne, wyjątkowe, podkreślające ich ważność. Jezus to zauważa i reaguje.
Bo oni są tacy napuchnięci w swoim mniemaniu o sobie i to jeszcze próbują tym bardziej podkreślać tymi miejscami. No Jezus mówi, to wejdź w coś, co jest paradoksem. Jak chcesz być wielki, to zdecyduj się też na to małe. No bo to jest wielkością, która jest prawdziwą wielkością w oczach Pana Boga. To jest ta wielkość, która jest wielkością na sposób życia Jezusa, bo przecież On też to wybierze. Więc on, on korzysta z sytuacji, którą, którą zastaje, patrzy, jak oni zajmują miejsce i mówi, ale zróbcie dokładnie odwrotnie niż to, jak próbujecie zrobić, niż jak planujecie, bo jesteście jakoś podobni do tego człowieka takiego napuchniętego, takiego no, pysznego, no bo to jest, to jest ten obraz.
Skąd taka postawa się bierze? To jest efekt grzechu, upadku człowieka, kiedy człowiek odłączył się od Boga, kiedy od grzechu pierwszych rodziców stwierdził, to ja będę decydować, ja będę określać, co jest dobre, co jest złe i ja jestem niejako Bogiem mojego życia. Wtedy właśnie powstała ta duchowa opuchlizna człowieka, to szukanie swojej własnej wielkości w oparciu o siebie samego, o swoje osiągnięcia i o opinię w oczach innych ludzi. Jest to zawsze droga prowadząca donikąd, nie dająca człowiekowi tej pełni satysfakcji, tego poczucia swojej pozytywności, wartości i wielkości. Jedyną prawdziwą wielkością i wartością człowieka jest fakt, że on pochodzi od Boga, jest dzieckiem Boga i to właśnie sam Bóg, który jest absolutnie największy, wszechmogący i nieogarniony, daje człowiekowi udział w swojej wielkości. A Bóg komunikuje swoją wielkość poprzez fakt, że troszczy się o całe stworzenie, że temu stworzeniu służy, udzielając mu najpierw życia, a potem też to życie podtrzymując i ratując zwłaszcza człowieka we wszystkich jego trudnych momentach, zagrożeniach, czego pełnią jest właśnie przekazanie zbawienia wiecznego. I dlatego Jezus zaprasza współbiesiadników, widząc właśnie ich postawę pełną duchowego opuchnięcia, do zmiany spojrzenia na wielkość. Chcesz być wielki? Czyń tak jak mój Ojciec w niebie, który troszczy się o tych najuboższych, najbardziej potrzebujących, który opiekuje się, ponieważ jest tym silnym. Jeżeli chcesz być wielki, czyń to samo co On, a więc zaproś na ucztę tych, którzy w żaden sposób nie mogą się Tobie odwdzięczyć.
Na modlitwie, znów z tym obrazem tej, tej opuchlizny duchowej, popatrzcie proszę, już po wysłuchaniu tego, co mówimy, popatrzcie razem z Panem Bogiem na swoje sprawy w tym, co jest usuwaniem się na ostatnie miejsce, co jest zapraszaniem tych, którzy są tacy niezauważeni, tak społecznie też i na, na, na marginesie, tacy słabsi, tacy nieatrakcyjni, po to, żeby wchodzić w sposób myślenia Pana Boga, w którym nie nadymam się niejako tym, co jest taką ludzką chwałą, ale gdzie wchodzę w drogę uniżenia, pokory i to nie ze świadomością tego, że niczego nie mam, że jestem na tym ostatnim miejscu albo się trzymam z tymi, którzy są najsłabsi, dlatego że ja się nie nadaję gdzie indziej. To dobrze wiedzieć, co jest całym dobrem, potencjałem, talentem, jaki jest we mnie złożony, ale decyduję się na to, żeby być w innym miejscu nie ze względu na odkrywaną w sobie słabość, chociaż oczywiście jesteśmy słabi, kiedy patrzymy na swoją miłość w porównaniu do miłości Jezusa, ale dlatego, że decyduję się na to, decyduję się na to, żeby być otwartym na najsłabszych. Decyduję się na to, żeby wycofać się niejako z tego, co jest byciem na, na świeczniku, byciem tym, który podkreśli swoje miejsce. To oznacza przecież często to, że nie będę podkreślał swoich osiągnięć, nie będę podkreślał tego, jaki to jestem kompetentny i przez innych szanowany, ale będę się wsłuchiwał w drugiego człowieka, wsłuchiwał się w jego doświadczenie, zauważał tego, to, co jest ważne dla tego drugiego człowieka, nie będę deprecjonował tego, co jest osiągnięciem tego, tego drugiego człowieka. Przyglądajcie się temu. Znów ten tekst jest trochę taki też i krytyczny i on może być, posłużyć takiemu krytycznemu spojrzeniu na siebie samego, nie po to, żeby siebie jakoś tam poniżać, ale po to, żeby odkrywać prawdę o sobie, w czym tak pompuję wobec innych, czasami wobec siebie. To wszystko, co jest obrazem mojego życia, obrazem siebie samego. Bo nie chcę tego robić. Drogą naśladowania Jezusa jest droga pokory, droga uniżenia, droga wybrania tego. Mógłbym inaczej, ale decyduję się w ten sposób ze względu na dobro, ze względu na miłość, ze względu na to, że każdy człowiek jest kochany, każdy człowiek jest ważny, każdy człowiek jest bardzo wyjątkowy w oczach dobrego Boga.
I to ostatnie miejsce, na które możemy popatrzeć w naszej modlitwie, ono już zostało zajęte, bo zajął je sam Jezus Chrystus, który uniżył się z miłości do nas aż do śmierci krzyżowej, stając się naszym sługą, naszym niewolnikiem i w ten sposób objawił nam wielkość Boga i wielkość i piękno nas samych. I zawsze ile razy rezygnujemy z tej ludzkiej wielkości, budowania wartości w oparciu o siebie samych, pozwalamy, żeby wypełniała nas ta wielkość, piękno, moc i życie Jezusa. I niech tak się dzieje.
Z Panem Bogiem.
Z Bogiem.